Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Marka osobista jest dziś wartością, która w największym stopniu pozwala nam zaistnieć w świadomości odbiorców, a przestrzeń internetowa między innymi jeszcze mocniej uwidoczniła jej siłę. Powstało nawet utarte stwierdzenie, że wizerunek jest tym, co mówią o nas, kiedy wyjdziemy z gabinetu. Ja osobiście uznaję to za pewne tradycyjne podejście do budowania wizerunku. Dziś marka osobista to sposób komunikowania się z otoczeniem, nastawienie do innych osób, wykorzystywany język oraz własny pomysł na obecność w przestrzeni publicznej. Program Twój Branding będzie właśnie wskazywał dobre praktyki rozwoju boss brandingu, a potwierdzeniem tych tez, które zaprezentuję, będą rozmowy z przedstawicielami kadry C-Level. Dziś wstęp, czyli dlaczego w ogóle mówimy o boss brandingu, a nie o personal brandingu. Marka osobista, inaczej personal branding, to jest to, jak widzą nas inni. To pewien stworzony, wykreowany przez daną osobę wizerunek, przez którego pryzmat postrzegają ją kontrahenci czy pracodawcy, który również pozwala się wyróżnić na rynku. Dobrze wykreowana marka osobiście powinna być ważna dla każdej osoby, ponieważ pomaga nie tylko w życiu zawodowym, ale i na polu prywatnym. Świadomą markę osobistą może budować każdy, bez względu na to, kim jest i co robi. Jest to jego wybór i konsekwencje, które wynikają dla jego osoby. Boss branding to jednak coś więcej w świecie biznesu. Osobiście uważam, że boss branding jest pewnym rodzajem personal brandingu ze specyficznymi dla siebie cechami. Jakimi? Między innymi CEO, budując markę osobistą, bierze również odpowiedzialność za wizerunek organizacji i wszelkie działania komunikacyjne, które wpływają bezpośrednio na brand organizacji. Jak wspomniałem również wcześniej, boss branding to szczególny rodzaj personal brandingu, który wykorzystuje sposoby oraz strategie, które są specyficzne wyłącznie dla kadry menedżerskiej. Boss branding to również sposób budowania wizerunku, w którym zastosowanie nie znajdą żadne płatne metody budowania wizerunku. Zadajmy sobie zatem pytanie, co wpływa na to, że mówimy o boss brandingu. Dobrym przykładem rozpoczęcia będzie stwierdzenie, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. A teraz zadajmy sobie jeszcze jedno pytanie. Czy znamy imię i nazwisko prezesa BMW lub Volkswagen? Czy jesteśmy w stanie spontanicznie wymienić ich imię i nazwisko? Podejrzewam, że zdecydowana większość z nas nie potrafi. A teraz zadajmy sobie to samo pytanie, ale zmienimy firmy i wspomnijmy między innymi o Tesli czy Apple. Tutaj znacznie prościej. Oczywiście mówimy o Elonie Musku czy Steve Jobsie, który rozpoczął budować imperium Apple, a kontynuuje je teraz Tim Cook. Oczywiście należy wspomnieć, że BMW czy Volkswagen to marki, które nie potrzebują wsparcia nazwisk prezesów, ponieważ czas i jakość zbudowała ich renomę. Natomiast przykład chociażby Elona Muska wskazuje na to, że skokowe zainteresowanie określoną marką gwarantuje właśnie CEO. Osobę oraz sposób komunikacji powoduje na przykład, że wycena Tesli już przekroczyła bilion dolarów, a sama firma uznawana jest za synonim rozwoju oraz rewolucji technologicznej. W tym miejscu musimy również wspomnieć o badaniu Premium Consulting, które odpowiedziało na pytanie, jak budować markę osobistą poprzez boss branding. Stwierdzono m.in., że należy po pierwsze posiadać niezbędny know-how, tutaj 84%, być autentycznym, na co wskazało ponad 75%, być również spójnym według 62% biorących udział w badaniu. CEO powinien mieć również swoją charyzmę, na to zwróciło właśnie uwagę 63% i właśnie know-how będzie tutaj w największym stopniu bohaterem naszego programu. Boss branding gwarantuje również zdobycie właściwego wizerunku, a ten jest obecnie bardzo potrzebny. Wszystko przez rzeczywistość, a nie działania ekspertów od wizerunku. Dlaczego? Między innymi w momencie kryzysu otoczenie coraz mocniej spogląda na komunikację prezesa, a nie działu marketingu. Dobrym przykładem jest tutaj Maciej Panek, prezes Panek Carsharing. Kiedy jego Porsche, które zostało włączone do usługi wynajmu na minuty, po niespełna 12 godzinach zostało rozbite na warszawskich ulicach. To użytkownicy w największym stopniu zainteresowali się profilem prezesa na LinkedInie, a jego post informujący o wydarzeniu i recenzja zyskała bardzo dużą popularność i zasięgi. Wiem to, ponieważ będąc jego doradcą uczestniczyłem właśnie w tym procesie. Badania jasno również wskazują, że informacje przekazywane przez CEO są dla nas wiarygodne.
Wyniki wskazują, że 80% ankietowanych uważa, że w sytuacjach ważnych czy kryzysowych to właśnie prezes powinien zabierać głos. To kolejny argument, który potwierdza moje wcześniejsze słowa o tym, że CEO, budując swoją komunikację, musi mieć na uwadze również dobro firmy. Moim zdaniem ważniejsze jest jeszcze coś zupełnie innego. To rola młodego pokolenia w budowaniu wizerunku w biznesie. Obecnie młode pokolenie jasno komunikuje, że to dziś lider bardzo często motywuje ich do złożenia CV. A potwierdzeniem są m.in. badania, gdzie 44% kandydatów do pracy sprawdza profile w social mediach, jeżeli chodzi o prezesów firm, do których chce aplikować. Dzieje się tak również, ponieważ osoby chcą mieć możliwość poznania szefa, a internet jest ich pierwszym wyborem. Uwzględniając jeszcze fakt, że zmienia się postrzeganie pracy i wykonanie obowiązków, rola lidera w motywowaniu młodego pokolenia jest tutaj fundamentalna. CEO również elektryzuje znacznie mocniej swoją komunikacją niż profile firmowe i zdecydowanie generuje większe zaangażowanie pod postami. Udowodniono, że dzieje się tak, ponieważ dziś użytkownicy oczekują właśnie autentyczności, a ta wartość jest w stanie zagwarantować wyłącznie lider firmy. Kończąc udowadnianie, jak boss branding jest ważny, krótkie wyjaśnienie, gdzie on jest budowany. Są to przede wszystkim media społecznościowe i wspomniany tutaj LinkedIn. Są to media tradycyjne, gdzie budujemy media relation. Są to wydarzenia branżowe oraz ogólnodostępna komunikacja wewnętrzna. Kończymy pierwszy odcinek Twojego brandingu, który uświadomił każdemu przedstawicielowi kadry C-Level, że boss branding to jest ich przeznaczenie. Oczywiście możecie Państwo stwierdzić, że dbanie o wizerunek to jest pewne zajęcie dodatkowe, używając nomenklatury szkolnej dla aktywnych. Nie ma problemu, ale należy pamiętać o jednym. Jeżeli ja porzucę te działania, to gwarantuję Państwu, że nasza konkurencja tego nie zrobi i zdobędzie tym przewagę. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.